Hej dziewczyny, próbuję już nagrać czwarty raz ten filmik, więc już będę miała powoli pewnie głupawkę, <laughs> przepraszam od razu. Jest to mój pierwszy filmik. Prowadzę bloga kosmetycznego i lifestyle'owego. I stwierdziłam, że a dobra, spróbuję, bo jakoś tak od pewnego czasu mnie korciło. Spróbuję nagrać jakiś filmik, a nuż widelec się uda. No i jestem. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. <laughs> Mam nadzieję, że nie będzie tak źle. Mój pierwszy filmik, okej, będzie o prezencie, który dzisiaj odebrałam z poczty, bo dostałam moją nagrodę w sumie. Wygrałam konkurs, nawet nie konkurs, to takie losowanie było na Facebooku, na fanpage'u Gaju Oliwnego i wygrałam peeling. Jest to naturalny peeling polinezyjski w formie proszku do mieszania z wodą przed zabiegiem. Działanie złuszczające zapewnia pulpa kokosowa i ziarenka piasku z Bora Bora. Alga litotamnium zmiękcza i odżywia. Jest to coś takiego, nie wiem, to nie będzie tego widać, bo ja już próbowałam x razy i to nie łapie niestety. Ale czekajcie, może akurat się coś uda tutaj wykombinować. Nie, nie da się. Niestety. No trudno. Jest tego 50 gram. Nie widać. Jest to taki proszek biały, od razu powiem. <laughs> Nie będę go otwierać, bo już otworzyłam go wcześniej, <laughs> jak wróciłam do domu i połowę mam na spodniach, <laughs> więc nie będę ryzykować. Pachnie ładnie, chociaż ja bym powiedziała, że raczej nie kokosem, tylko wanilią, ale ja mam obsesję na punkcie wanilii, więc może to dlatego już taka moja, nie wiem, schiza. Wszędzie czuję wanilię. Zobaczymy, jak to się spisze. Ciekawe. Szczerze powiem, że tutaj mam skład i tutaj faktycznie oprócz tych alg, tego piasku Bora Bora i tej pulpy kokosowej nic więcej nie ma, także to jest full natura. Zobaczymy, może fajne będzie. Jak tak, to pewnie sobie kupię jakiś następny, bo to tak wiadomo. Dobra, teraz tak, gratisowo, jako że prowadzę bloga, dostałam próbkę masła shea. Nie wiem, czy wiecie, jak pachnie masło shea, tak dla mnie, ja pierwszy raz w ogóle mam to w rękach. Nie miałam tego nigdy, nie wiem, jakoś tak. Znam to tylko z odżywek do włosów i balsamów. Jest to taka ciapeczka. Nie wiem, czy to będzie widać. O, widać, taka ciapka. Klei się. Pachnie... Nie wiem, dziwnie, nie jestem w stanie stwierdzić. Coś tak pachnie, pamiętam, że coś takiego było, ale co tak pachniało, to nie mam pojęcia. Jest taka próbeczka, nie wiem, do czego to zużyję. Pewnie do włosów, bo ja mam Schizę z nakładaniem wszystkiego na włosy, <laughs> także pewnie tak skończy. I dostałam jeszcze balsam do ciała. Jest to balsam Pampa Papaya. <laughs> Fajnie się nazywa, podoba mi się. Jest to coś takiego. A, nie w tą stronę. A, lustrzane odbicie, no niestety. Pachnie ładnie owocami, tą papają chyba, nie wiem, ja szczerze mówiąc papaję to widziałam, znaczy jadłam, tylko tą taką suszoną, więc ciężko mi stwierdzić, że tak faktycznie pachnie papaja. No podejrzewam, że tak. Skład jest dosyć fajny, bo tutaj jest, na samym początku jest już masło shea. Dalej jest alkohol, <laughs> mam nadzieję, że nie denat, bo nie napisali tutaj niestety. Tu jest coś po francusku, ale ja nie rozumiem nic kompletnie. Mamy tutaj jeszcze jakąś tam wodę z czarnej porzeczki. Nie wiem. Rycyna jest. O. Masło kakaowe, olej słonecznikowy, olej z pestek winogron chyba, tak mi się wydaje. No i jest faktycznie ta papaja u nas na końcu, ale jest. Nie można im zarzucić, że nie ma. On ma taką pompkę, jak widzicie, wygodną, więc nie będzie z tym problemu akurat, nie będzie się trzeba ciapciać w tym. W ogóle ta pompka miała taką zawleczkę, takie zabezpieczenie, żeby było wiadomo, że nikt tego nie otwierał plastikowe. Ja nigdy czegoś takiego nie widziałam, nie spotkałam się z czymś takim. Ale fajny pomysł, myślę, że fajny, ale może dlatego nie widziałam, bo po prostu mało rzeczy w życiu widziałam. <laughs> Nie wiem, szczerze mówiąc. No, dam wam znać, jak to się spisuje, bo sama jestem szczerze mówiąc ciekawa, bo nie miałam nigdy jakichś takich, nie wiem, ja zawsze jakieś takie garniery, jakieś takie, jakichś takich naturalnych nie miałam. Zobaczymy. Dam wam znać, mówię, na pewno, bo to aż sama jestem ciekawa. Tylko muszę pozużywać te, które używam aktualnie. No i to by było na tyle, dziewczyny. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, no to wiadomo, napiszcie coś w komentarzu. Jak nie, no to też napiszcie, bo jestem ciekawa. Mam nadzieję, że nie wyjdę tutaj jako taki jakiś pajac. Ale mówię, jest to mój debiut i tak zobaczymy. Nie umiem obrabiać filmików, nie mam pojęcia, jak to się robi, ale z czasem podejrzewam, że do tego dojdę, więc ten pierwszy jest wiadomo, taki goły wrzucony, pewnie podejrzewam, jakość też będzie nieciekawa. Światło jest lipne, bo tutaj w ogóle jest, w tym mieszkaniu jest lipne światło. Nie wiem, będę musiała może coś pomyśleć, jeśli to faktycznie wypali. Na dole wam dam linka do mojego bloga, o, żebyście sobie zobaczyły, o czym piszę, jak piszę i w ogóle o co mi chodzi. No i to by było chyba na tyle. No mówię, jeśli wam się podobało, no to dajcie znać, jeśli nie, to też dajcie znać, bo krytyka jest mile widziana. Oczywiście bez przesady, tam jakiś... No. Także wszystko w granicach normy i kultury. To by było na tyle. Trzymajcie się cieplutko i w razie czego do następnego. Pa!